Inauguracja pierwszej Ligi Śląskiej odbyła się minutą ciszy. Była poświęcona tragicznie zamordowanemu Marcinowi Mizi, który był naszym zawodnikiem. Chciałem podziękować prezesowi Kuli, który wyszedł z tą inicjatywą, i dziękuję wszystkim drużynom, które uczestniczyły w tej minucie ciszy. I nie zapomnimy o Marcinie i będziemy go cały czas mile wspominać.
Uważam, że był to dobry, dynamiczny mecz, jeżeli chodzi na poziom pierwszej Ligi Śląskiej, tak nowo zbudowanej. Kibicowi mógł się podobać. Jestem bardzo dumny ze swoich zawodników, z tego, jak zagraliśmy i na to, że graliśmy prawdopodobnie z faworytem, bo można zobaczyć, jakich zawodników ściągają, to uważam, że nie było widać różnicy. Stworzyliśmy dzisiaj bardzo dużo sytuacji, niestety nie skończyły się dla nas pozytywnie.
Jesteśmy w bardzo mocnej przebudowie, bo tak naprawdę w pierwszej połowie z zeszłego sezonu zostało raptem trzech zawodników z naszej drużyny, więc ten proces zgrywania jeszcze, jeszcze trwa i myślę, że czas, czas będzie działał na naszą korzyść. Szkoda na pewno naszych niewykorzystanych sytuacji. Mieliśmy więcej tych sytuacji i tylko przez no, głównie stałe fragmenty gry drużyna Sparty nam zagrażała. Niestety w drugiej połowie dwa razy złapali nas i strzelili nam bramkę z tych stałych fragmentów gry. Uważam, że z, z przebiegu całego meczu my byliśmy jednak drużyną lepszą, mieliśmy więcej klarownych sytuacji. Na pewno nie mamy się czego wstydzić, no ale niestety za wrażenia artystyczne punktów nie dają. Wyrównaliśmy po składnej akcji, Kamil Szary i Igor Męcnarowski. E, tak naprawdę powtórzyli to, co ćwiczyliśmy na treningach. Kokiemu zostało tylko dopełnić formalności, bo tak naprawdę dostał piłkę na tacy, ale też chwała mu za to, że znalazł się w tej dogodnej sytuacji.
Jeżeli chodzi o tą inaugurację, na pewno mieliśmy dużo apetyty. Cieszymy się z tego zwycięstwa, aczkolwiek mecz nie był łatwy. Wszyscy harowaliśmy ciężko na boisku. Zaważyły dzisiaj, jeżeli chodzi o naszą drużynę, stałe fragmenty gry. Na pewno to też było ćwiczone, ale również konsekwencja w obronie u nas pozwoliła na to, żeby stracić tylko jedną bramkę i, i, i wygrać ten mecz dwa jeden.
Mecz miał kilka zwrotów akcji. Zarówno my, jak i Spójnia mogliśmy strzelić przynajmniej jeszcze po dwie bramki. Na szczęście po stałych fragmentach, dzięki dobrym serwisom Mateusza Mazurka, Radek Krzyśków zdobył pierwszą bramkę na jeden zero i drugą Aleks Januszkiewicz dołożył. Dzięki temu wywozimy trzy punkty. Z tego się cieszymy najbardziej. Trzy punkty jadą do Katowic. Mówi się, że Sparta Katowice jest jednym pewnie z jakichś tam faworytów do, do wygrania ligi, ale ja naprawdę powiedziałem, że te pierwsze kolejki to jest pierwszy kilometr ma- maratonu.
Ja jestem takim trenerem, że żyję od soboty do soboty i, i koncentrujemy się na najbliższym spotkaniu i, i tak jak powiedziałem chłopakom, efekt małej łyżki może przynieść duże sukcesy, ale mówię, patrzmy to, co przed nami, a nie to, co, to, co za pół roku czy za rok.
Januszkiewicz Aleksander dwa do jednego.
Kto wygrał mecz? Sparta!